Siemaneczko, ja jestem ScamReX, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Saints Row cztery. Wspólnie ze mną jest tradycyjnie Crazy Alex.
Oczywiście. <laughs>
I zaczynamy tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, tylko dziwnym sposobem Crazy Alex wywiało gdzieś yy, z daleko za murzynami.
Chuj daleko. <laughs>
A że jeszcze nie możemy szybować, to niestety gra ogranicza się tylko do... Czekaj, bo ty jesteś na moście, co nie?
Tak.
Dobra, no to tutaj zaczniemy, nawet będzie gitara. Mm, preferuję, abyśmy przywołali własne samochody.
Oink. Ja.
Ja sobie przywołam własny samochód, komura, dostawa pojazdu, Raycaster.
Hello.
Okej. I teraz tak, wiem, im tutaj trochę tarasujemy drogę, to ja im zjadę na bok. O. Niech oni sobie jadą.
Jakie ty jesteś uprzejmy, ScamReX, nie poznaję cię. <laughs>
Spokojnie, spokojnie. Szkoda, nie mogę strzelać w ludzi, chociaż czekaj. Mogę. Nie jestem uprzejmy.
Ja nie mogę.
What ty kurde? Nie ma. Dobra. Nieważne. Um, więc tak, um, krótko mówiąc, jak się chowa broń? Czekaj. Aha, tak, dobra. E, witamy was w trzecim odcinku z gry Saints Row cztery. O policaje przyszły. Możesz ich się z nimi rozprawić?
Tak.
Ej, bo oni mnie chcą, będą mi chcieli ten.
Tak, ale ja nie mogę strzelać z tego. O to kurwa.
Aha, możliwe. Dobra, what the fuck are you doing?
<laughs>
Dobra, mm, i dzisiaj czekaj, zobaczmy na misję. Mm, moce, aha, moce, czekaj, mamy, mamy tutaj, o, sus w powietrzu, to może być fajne, ale musimy pozbierać klastry. Klastry, klastry to widzicie, one są porozrzucane po mapie. Widzicie te niebieskie punkty, one są po całej mapie rozrzucane, po całym tym mieście.
Wszędzie.
O tym, zajmij się tamtym policjantem, jakbyś mogła. A ja im tutaj opowiem. I to jest cała mapa, my jesteśmy, czekaj. Aha, my jesteśmy tutaj. I ogólnie zaczynamy robić misję. I misje mamy poboczne i główne. Wiesz co, poboczna misja jest symulowana instru- instrukcja, to może być nudne. E, I możliwe jest tak, że my z wami będziemy robili główne misje, a między sobą poboczne, ale jeszcze zobaczymy. Na początku wszystko będziemy robić, ale z czasem wydaje mi się, że przejdziemy do głównych misji, bo tak to, to mi się wydaje, że to byłoby chyba z czterdzieści odcinków, a my chcemy się tak w piętnastu wyrobić, czy coś takiego.
Mhm. No mniej więcej.
No to dobra. No to jedziemy poznać zasady, zaznaczam i naucz się bić obcych.
Yes.
Aha, czyli jednak samochód nam się nie przydadzą.
It looks like these hotspots are protected by shield generators.
<laughs> Ale i tak zajebiście wyglądają.
Getting near them will be tricky, but you'll have to shut down each one before you can take out the main hub, which of course Is protected by even more Zin.
<laughs>
So, good luck with that.
Mhm.
<laughs> Jakie śliczne twarze.
Gdzie musimy rozwalić kolejne patrole Zinów?
<laughs>
Basically a giant workstation. A system like the simulation you're in probably requires constant maintenance, which is what these seem to be for. Of course not.
I'm better than you. Wow.
Lol, a ja miałam buga i widziałam cię, że ten...
Brawo, brawo, pięknie.
<laughs> Cudownie. Dokładnie tak.
<laughs> No i tutaj widać już tradycyjnie pojeby wychodzą same na ulicę, downy nie mogą włączyć kierunkowskazów.
Oczywiście.
I ogólnie rzecz biorąc,
Tutaj prawo nie obowiązuje.
nie, to prawo nie obowiązuje, bo to jest nasze miasto i to jest symbol. No i kolejna głupia baba wbiega na ulicę i po chwili się cała kolejna. Więc ci ludzie chyba chcą umrzeć w tej symulacji.
Być może.
Dobra, wiesz co, ja na ciebie poczekam gdzieś tutaj.
O kurde! <laughs> Ja wjechałam w ciężarówkę.
No, ja się rozbiję tutaj na spokojnie.
Focus on the shield generators, otherwise you'll never get to the main console.
Musimy to rozwalać ogólnie, to dziwnie wygląda, wiem, duże to jest i musimy tam wejść na górę. Gdzie ty jesteś?
Jestem za tobą.
Dobra, zabijamy Zinów. Oni tutaj są jak gówno, Jezu, ich gówno się wzięło.
O.
Pamiętaj, że to jest jednak poziom, nie jest to poziom ten taki lightowy mega, fuck.
Tak. Ten taki dalej.
Uważaj na poziom życia, bo jak dedniesz, to będzie lipa straszna.
<laughs> Będzie...
Dobra, trzeba zbierać po prostu ich punkty życia.
Puf.
The fuck?
Jeszcze tam.
Gdzie?
No tam, to wszystko trzeba, te wszystkie trzy trzeba zrobić chyba, nie?
Czekaj, na razie trzeba rozwalić ten generator.
Aha, no to tam jakieś kabelki masz naruszać.
Mhm.
No i teraz y, to jest zniszczone, musimy tam właśnie iść.
Mhm, mhm, dobra. Samochodu w sumie zostawi-, nie zostawiłem. A właściwie to zostawiłem samochód. Pro, pięknie, tak.
<laughs> Yeah!
W sumie można ich brać pięścią.
Nie, bo wiesz, tak, o właśnie, <laughs> to było z rozbiegu takie.
Jeb. Oj, jak jebnął ich, kurwa. Wszystko? Dobra, to rozwalaj. Rozwaliłaś?
Właśnie, what? Coś mi się przerwało.
With the shield down, you can get to the console at the base of the structure.
Tak wyciąga te, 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 te.
Nie, ale żebym zepsuł.
Co się stało?
Ja ich wszystkich wezmę z piąchy. O, nice.
To dawaj.
Shit, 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 shit. Yep.
Ołe.
Dammit. W sumie chyba bić nawet tak pięściami jest lepszy.
O kurde.
No i gitara.
<laughs> Go dupce.
Um, I'm showing some strange readings close to you.
Oj.
O kurwa.
I don't know, but it isn't reading like a normal Zin.
O kurde.
I think... think you can integrate your code with it. It means once you take them down, get close enough, and I think you can absorb him.
O shit.
No, pysznie. Coś ma...
Nie wiem, czemu w mojej myszce się zbiera. O shit. Ja pierdolę, jebnął. Dobra, jest nasz.
No.
Jedziemy.
Jak to wygląda?
A... Czasami jak się za zapędzisz, to ten. Lipa.
Hey, it worked!
<laughs>
Yes, bravo.
Brawo.
Perhaps my wardens underestimated you. I won't let them make the same mistake twice.
Mhm. Tak, tak.
Uh, that can't be good.
<laughs>
I think I can do that.
Och. No.
Chyba przenosimy się? O właśnie.
<laughs>
Whoa, looks like the ability to freeze people and objects with an ice blast.
Yeah. Będziemy zamrażać.
Pod F jeden.
Let me load up a few targets from the simulation for you. Don't worry, these are safe programs. You can't die from them. That went well.
Nice.
Yeah. Swag. Jolo.
Lojo.
Eh, muszę przeładować pistolet.
Puf, puf. Gitara.
A, nie trafię.
Uha. Dobre to było.
Piątka!
It looks like data clusters can be hidden inside walls.
Ciu, ciu, ciu.
Use your blast to knock them out.
No shit.
Kolejny.
Oj.
I'll see if I can help with that. Okay, you should be able to recover from being knocked back now. Hold on. It looks like Zinyak added the shield to the warden code.
Gitara.
I guess you pissed him off.
Jest.
You'll need something more powerful than a weapon, so use your superpowers to deactivate the shield for a short time.
Boing.
Then you can shoot him.
Boing.
See? That works pretty well. Though the real thing might be a bit tougher.
Mhm. P P F. Koniec? What the fuck? Aha.
Zimno i gorąco.
Mission complete, dubstep, dubstep i cash jest, dobry cash.
<laughs> Pieniążki.
Trzeci level.
Give me money.
No i gitara.
Trzeci level.
Aha, mamy wybuch i mamy zamrożenie, czyli mamy ognisty podmuch i zamrożenie.
Mm-hmm.
No i gitara, no i gitara.
Very nice.
Widzicie? What the fuck? Nie. To jest... O, o właśnie.
<laughs> Moje!
A, moje.
<laughs>
Ja też zebrałem, lol.
Jest prawdopodobieństwo takie, że jak ja zbieram, to ty też dostajesz. Nawet.
Możliwe, no bo to było, to było lepiej, bo jak się zbiera osobno, to to jest już takie, wiesz. No ale dobra, więc tak, zobaczmy teraz.
Mhm.
E, chwila, ucieczka, wyrwij się z symulacji. Musimy, no to robimy jeszcze misję główną, zostało nam jeszcze... No dawaj, robimy wyrwij się z symulacji, jedziemy.
I've constructed a door that'll allow your mind to get out of the simulation and back into your
Nie widziałeś tam mojego tańca. <laughs>
Widziałem.
body.
E, którym to się robiło?
C.
The good news is they didn't get everybody.
Czekaj, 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 czekaj.
Just a whole bunch of people.
Czekaj, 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 czekaj.
According to what I've been able to decipher, the simulation is designed to house the best and brightest specimens from various
No. <laughs>
Okay.
worlds.
Jaki pis.
Big. But they haven't gotten to all of Earth yet. Just the major cities.
Takiego palucha. Jaki tips.
Last I heard, Oleg was up at Camp David. That area doesn't look like it's been hit yet.
Hmm.
Once you're free from the simulation, I can sever your connection to the Zin Matrix. This will allow me to retrieve your body here in the real world without you suffering permanent brain damage. It's in a safe place. Once you're free, I'll pick you up at the landing platform.
Hmm, dobra, um, jak ty, co ty jeszcze robisz? Um, to jest to... O co to jest? Jak, jakim ty robisz to?
C. Jeszcze X i X-em.
Tylko C?
Nie, nie. Tylko C, a X to jest...
Up yours.
<laughs> No właśnie.
Up yours.
Super. Możemy, możemy przestać sobie fakolce pokazywać, za, za, zatańczyć i robić misję.
Możemy, możemy, możemy. Dobra, pora przywołać komórę.
Fura i komura.
Czemu nie mogę dostarczyć samochodu sobie?
Ups. Jak to nie możesz?
No nie mogę.
Dostawa pojazdu faktycznie. <gasps> Trzeba się przebiec.
Nie ma biegania, to, to bieganie, bieganie jest dla słabych.
Ja, się, ja sobie już biorę samochód.
O cholera, ale to jest w cholerę daleko.
Poczekaj, no pojedziemy samochodami. Nie bądź taka w gorącej wodzie kąpana. Co ty robisz?
Trzech. Um, tak, ale
Czekaj, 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 czekaj.
widzisz, że nie działa.
Trzeba pójść w miejsce, wypamię... Skąd się kojarzy to miejsce?
No, kiedy, <laughs> kiedy chciałeś naprawić auto.
Prawie mi się udało, co nie?
<laughs> Prawie ci się udało.
Czekaj, czekaj, weź um, nie misję, tylko ulepszenia sobie zobaczmy. Przecież mam tyle ulepszeń. O matko, nie, nie widziałem. Po zabitych przed zdrowie zwiększa zdrowie gracza o dwadzieścia pięć procent. No to to trzeba od razu kupić.
Ła, kurde.
To i co dalej?
O, to tak.
Zbierana ilość. To jest niepotrzebne za bardzo obrażenia. Mm. O, skromne ograniczenia od tych, od, od takich obrażeń. Zdolności. No, to też się przyda bardzo.
Hmm. No w sumie nie mamy jeszcze aż tyle kasy na to wszystko.
No tak, tak, tak. To na razie są te amunicja dwadzieścia pięć procent gwałtownicza. W ogóle to jest dziwne. Pojazdy. Nitro. Przecież mam nitro w samochodzie. Aha, w każdym pojeździe, w którym prowadzisz, jest nitro.
Mhm.
Dobra, ale to na razie się nie przyda, bo na razie jeżdżę, jeżdżę jednym. To jest na razie za drogie.
No ja później sobie pojazd zmienię.
Dobra, na, na razie zostaje. Cash tutaj zostaje. Dobra, spróbujmy usta- teraz samochód przywołać.
Broń gwałtownica.
Dobra, to podbiegnijmy kawałek. Idziesz?
Ach.
Oj, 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 oj. Ten gość wali takiego klocka, że jak pierdnie, to...
<laughs> Dobra, to no idziemy.
Idziemy? Dobra, to podejdźmy kawałek. Podjedźmy, podejdźmy kawałek.
Bo chyba podlećmy.
Podejdźmy, podjedźmy. Dalej nie można stosować jeszcze, szkoda.
E...
Jak będzie można będzie stosować, to będzie lepiej. Na razie jesteśmy tacy troszeczkę zacofani. Mi się wydaje, że tutaj już na tej ulicy będziemy mogli przywołać samochód, bo to wiem, że chyba że trzeba odczekać albo trochę czasu, albo... Um, nie mogę.
No to się przekona.
What the hell?
Lel? <laughs>
No chyba, że to właśnie, chyba, że nie mogę tutaj samochodu brać.
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, też nie wiem. Dobra, tutaj będzie Królestwo Zunów, to ja bym radził je obejść dookoła, żebyśmy nie musieli się z nimi bić, chociaż... Tam są, czy nie ma ich? Nie ma ich, what the fuck?
O Boże.
Brawo.
Nie ma.
Oh my gosh. Ach. Weźmiemy tego klastra i idziemy dalej.
Aczkolwiek.
Uuu, nie dolecę. Nie. Zamoczyłem. Ach.
A, dzień dobry.
Cześć, zobaczymy, czy można teraz przyzwać komórka. Dalej nie ma, dobra, to idziemy faktycznie na piechotę.
Wow. No i w pociąg weszłam. Ui.
Biegamy, biegamy. Pia.
Oh my god. Jak tam sobie posuwasz?
Dobra, jestem na, na wierzchni, może tutaj mogę przywołać. Ale nie mogę, ale mam za to możliwość cashu. Mało zarobiłem, dobra. No to jedziemy. Go fuck yourself!
Go, go, Power Rangers.
Czekaj, co mówi ta babka? Up yours?
Up yours, no.
Czyli inaczej? Trochę zbyt proste to jest.
Nie wiem, czy to się tak, tak da przetłumaczyć na polski, żeby to dalej było śmieszne.
No, słucham.
Tak jakby w chuj ci w dupę. Coś takiego. <laughs>
To znaczy up yours?
No, up yours.
Trzeba sprawdzić.
Nie. Nie wiem, na co dzień tego nie używam.
Ja używam. Do nauczyciela mówię up yours do angielskiego.
Oczywiście.
Open the gates! Where are you? What the, what the fuck are you doing?
Boże, jak to się ciężko...
What, what, what the fuck are you doing?
Jestem gdzieś tam na budynku, jestem Spider...
Dobra.
jestem Spidermanem.
Nieważne.
Co ty robisz?
Wrong door.
Mhm.
Biedny. <laughs> Puf! Pomalutku wchodzi w to. Ja patrzę, czy, czy to je.
Can you quit being a baby and just walk in?
<laughs> Jak się boi.
No, you're not.
<laughs>
Mhm. Witamy w Wariatkowie, Instytut Psychiatryczny numer sto dwadzieścia cztery, sektor piętnaście, pokój trzysta dwadzieścia cztery. Mężczyzna z gołym penisem i kobieta z gołą owosioną żabą, sektor dwa. Ogólna rzecz, schizofrenia. Dupsko. Gdzie jesteś? Ania, o jesteś.
O, dzień dobry. Pff, jakie dwa pijaki. <laughs> E, pamiętasz, co się wczoraj dalej działo?
No, aust...
Czy już nie pamiętasz?
a, a, a australopitki? O kurwa, ej, ale patrz jak to fajnie wygląda.
A czekaj, co, co, co ty mi...
Patrz jak to fajnie wygląda.
Super, mówię ci.
Dobra, nie fajnie. Idziemy? Poczekaj.
ScamReX, pamiętasz, co my piliśmy wczoraj?
Ja nie piłem ani troszkę.
<laughs>
Sze, sze, sześć piw tylko. Chociaż w sumie po sześciu piwach chyba nie byłbym taki zadupcem. Chociaż zależy jak szybko. No nieważne o tym.
Oj, zaraz się przekonasz, że jednak tak.
A jednak nie.
<laughs> To już.
Mm. Wabaśnie.
Jeszcze to wdeptaliśmy super. Jak się obija.
Wow.
O Jezus.
Na, nakurwiony Adaś.
Ołe, jakie mięsko.
Widzisz, jak zombie.
Łe. Nie, jak ty się opierasz o to?
Że tak Kinsey nas nie poinformowała o tym, to jest ciekawe.
Tak, tak. Nie mówię o tym. Otwórzcie drzwi, kurwa.
Że ona była w stanie dojść do tego systemu całego.
Mhm. Szlak. Gówno, co ci to chodzi?
Ale jestem głupi.
Oj.
Nie nacisnąłem, bo żem się po mordzie dotykał. Nie, nie pierdolcie, że musimy od nowa zacząć.
<laughs> O nie. Nie, chyba, chyba, chyba nie.
Od nowa, na pewno. Kurwa, jestem przyjeby, musiałem sobie w mordzie grzebać. A nie, dobra.
<laughs>
Kurwa, miałem interakcję, wiedziałem, tylko... Ja pierdolę. Jestem zajebisty.
Oj tam.
I umrzyj, kurwa.
Kurde. Jak się strząsnął. Przytelepał się.
Ale mogliby wyłączyć tutaj te, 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 te dupę jemu.
No w sumie. A to jeszcze tak.
Proszę Państwa, Crazy Alex and ScamReX must survive in this...
<laughs> Tak, na golasa.
Czekaj.
What'd you bring me? How come I never go on any raids?
Ale z nimi trzeba z gracją.
Nie, bo to są zjeby. Tak wszystko pozabija.
Zboczeńcy zgwałcili nas, potem się spuścili na nas. Widzisz, jak wyglądamy.
O Boże. No w sumie
O, tutaj byli zbugowani.
to pod, podlega przemyślenia.
Given the high volume of abductees, we are experiencing unusual delays in processing pod chambers three through eight. Your patience is appreciated.
What the fuck?
All soldiers on high alert. Abductees are notorious for ill-fated escape attempts. Permission is granted to shoot on sight.
Ale kobiety, tak wybiegasz, zero techniki. Ja wiem, że ty masz kobiecy wdzięk nagi jeszcze.
Abductees carry any number of serious diseases.
<laughs>
Jesteś cała w płynie szatana.
Exercise caution when approaching or handling the abductees.
No to co tam się będziemy pieprzyć z tym? I tak to są downy.
To pewnie właśnie.
Nic nie widzą was.
Co się będziemy pierdolić?
<laughs> Lepiej wam, kurwa, laserem w mordę i już.
<laughs> Laserem.
I remind you that Emperor Zinyak will oversee the celebratory execution of world leaders tonight.
Nope. No. Not gonna die tonight.
Die tonight
We gonna stand and fight forever.
and fight forever.
Jolo! Jolo! Goły chujodupiec lizonaplet.
Jakie dupska dwa.
O, shit, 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 shit.
P M Z! Talk to us! <laughs>
My jesteśmy... Naprawdę jesteśmy zboczeni.
No.
Napierdalamy z kosmicznej broni na kosmicznym statku zupełnie nadzy w jakiejś ospermionej um, płynie.
Nie wiadomo, czy to jest.
Lol.
<clears throat> This on. Can they hear me?
<laughs> Czy to jest włączone, czy nie słyszę?
Hello. I see you're attempting a noble escape. Understandable given your situation, but I urge you to turn back.
Jejku, no.
I witamy.
<laughs> Nie działa.
Mm.
<laughs>
O. Dzień dobry.
No takim działkiem dostać to.
Męski uchwyt. Good work. Good job and have fun.
<laughs>
It was fucking awesome.
To powołało. <laughs>
Mm. Jak się popatrzyła. Pięci z boczuchu ty jeden, ty.
Jeden to. Tak, tylko pamiętaj, że to masz zawsze to, to, to przelewki jest facetem, bo ty grasz mężczyzną, a ja mam kobietę.
No, ale w swoim wcieleniu Kiss jest lesbijką.
<laughs> Och, ta zboczona baba.
Och, Ignite, och. That Ignite to.
<laughs>
Coś się długo wczytuje.
No. A teraz będzie jakaś akcja.
Czyżbyśmy...